Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na nowym materiale wideo na moim kanale. Kochani, dzisiaj wyjątkowo bez kamerki. Dzisiaj skupimy się szybko na pewnych aktywnościach, jeżeli chodzi o cały ekosystem Arbitrum. Dokładnie to będzie jedna aktywność na stronie beta.layer3.xyz, aby otrzymać pewne osiągnięcie, pewien achievement po angielsku odnośnie właśnie Arbitrum za wykonanie kilku, kilku zadań. Robię to osobiście pod potencjalnego airdropa, który potencjalnie może być, ale nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, czy on w ogóle będzie. Tak więc jeżeli chcesz sobie robić takie aktywności, no to śmiało rób sobie takie aktywności, ale tak jak mówię od razu na początku, nie jest to żadna porada, że taki airdrop będzie, airdrop czy nie będzie, nie wiem tego, tak naprawdę nikt tego nie wie, wiedzą tylko ci, którzy zarządzają tym tematem. Tak więc też nie będę Ci mówił, że będzie airdrop. Ja to robię po prostu dla siebie, też gdzieś tam wdrożyłem się w te tematy już dawno temu i po prostu kontynuuję sobie tutaj pewne aktywności. Sprawia mi to też fajną frajdę, można się tutaj nauczyć pewnych ruchów, można tutaj po prostu dowiedzieć się też czegoś więcej i tak dalej, i tak dalej. Tak więc zaczynamy aktywności, aby otrzymać tutaj ten achievement, ok? Pierwsza rzecz, kochani, Next Challenge. To jest pierwsza rzecz, którą musimy wykonać. Blast off, enter the Arbitrum Galaxy. Klikamy sobie to tutaj elegancko, ja sobie to otworzę na nowej karcie i mamy zadania do wykonania. Pierwszą rzeczą, jaką musimy wykonać, jest Bridge Ethereum to Arbitrum, ok? Czyli nasze Ethereum musimy wysłać na Arbitrum lub już trzymanie Ethereum na Arbitrum. Więc jeżeli Wy trzymacie już jakieś Ethereum, już macie swoje Ethereum na Arbitrum, to wystarczy, że klikniecie tutaj Verify. Jak możecie zauważyć, ja już kliknąłem Verify i już mi zaliczyło pierwszą aktywność. Jeżeli jeszcze nie masz swoich Ethereum na sieci Arbitrum, to musisz wejść na stronę główną bridgearbitrum.io i tutaj, bardzo ważna sprawa, łączysz się ze swoim MetaMaskiem, na którym masz swoje Ethereum. Ale się to troszeczkę tnie. Jak się połączysz swoim MetaMaskiem, wyświetlą Ci się Twoje Ethereum, właśnie Twój balance account, ok?
Dajesz sobie, bo ja akurat nie mam tutaj, jak widzicie, jak możesz tutaj zauważyć, ja mam na Arbitrum One pewną ilość, ale ty tutaj musisz mieć na górze, przepraszam, musisz mieć mainnet, tak? Tu musisz mieć mainnet, czyli Ethereum z twojego głównego portfela przechodzi na Arbitrum i dajesz sobie Decision One i sobie przesyłasz po prostu transferem na Arbitrum. Tutaj będziesz musiał poczekać mniej więcej 15-20 minut, będzie zresztą czas oczekiwania pokazany. I jak już przejdą Ci te środki na Twoje konto na Arbitrum, na sieć Arbitrum, oczywiście na MetaMasku musisz wtedy też przełączyć na Arbitrum, na sieć Arbitrum, no to wtedy wracasz do aktywności tutaj dalej i dajesz Verify. Drugą czynnością jest Hold any NFT on Arbitrum. To jest, kochani, kwestia taka, że musicie mieć po prostu jakiś NFT na swoim koncie Arbitrum, na swoim MetaMasku na Arbitrum. Gdzie możecie takiego NFT-ka nabyć? Jeżeli jeszcze go nie macie, możecie skorzystać z chociażby marketplace'u tofunft.com, tylko tutaj też musicie sobie zmienić na Arbitrum i wtedy kupić, jak już macie Ethereum na Arbitrum, na swoim MetaMasku na Arbitrum, zamieniacie sobie tu na Arbitrum i tutaj po prostu kupujecie sobie, macie Hot Collections, kupujecie sobie jakieś, może być nawet najtańsze, na sieci Arbitrum oczywiście, tu zaznaczam, że musi być tutaj sieć Arbitrum, jakiegoś NFT-ka, tak? Może to być ta strona, którą podam też w opisie, może to być również na przykład stratusnft.io, to jest kolejny marketplace i też się tutaj łączycie na Arbitrum oczywiście, a również może być to chociażby opensea.io, ok? Czyli takie trzy marketplace'y, które podam pod spodem, gdzie możecie kupić swojego pierwszego NFT-ka. Oczywiście po sieci Arbitrum, to jest bardzo ważne, czyli już na Arbitrum musicie mieć środki przesłane bridge'em z Ethereum Mainnet na Arbitrum. Jak już kupicie sobie swojego NFT-ka, ja go nie będę kupował teraz w tym momencie, ponieważ ja go mam, to dajecie po prostu Verify. Druga zaakceptowana i kolejną aktywnością jest udostępnienie tego na Twitterze. Czyli dajecie sobie start, przechodzicie na swojego Twittera automatycznie i teraz rzecz, którą robicie, to jest po prostu przenosi Was bezpośrednio do posta, którego musicie polubić, którego musicie sobie zretweetować. Troszeczkę tutaj się zacina mi to, nie wiem dlaczego, ale nieważne. Zretweetować i w tym momencie generalnie już możecie wrócić. Oczywiście tutaj follow Arbitrum, follow Layer 3, no tutaj na potrzeby tego wideo mam stworzone nowe konto. Możecie wrócić już na stronę i dać verify.
Aha, dobra, połączenie z Twitterem, bardzo ważne. Nie mam tutaj zrobionego połączenia z Twitterem. Połączenie z Twitterem. To też jest mega istotne, żeby tutaj mieć połączenie z Twitterem. Dobrze, że nam to teraz wyświetliło, żeby po prostu to od razu zrobić. Edit Profile i tutaj macie, klikacie sobie tam Edit Profile i tu macie Verify Twitter. Żeby to zrobić, jest to konieczne. Weryfikujemy tego Twitterka. Authorize App i jak możecie zauważyć, Twitter jest zweryfikowany. Wracamy sobie, możecie sobie kliknąć teraz albo wstecz chociażby, nawet wystarczy, że wstecz dwa razy klikniecie i chyba już będziecie na stronie. Po połączeniu się z Twitterem, udostępnieniu posta, klikając tu start, polubieniu, udostępnieniu na Twitterze, klikamy Verify. I mamy trzy aktywności skończone i teraz klikamy na dole Complete. Jak możecie zauważyć, otrzymałem na tym koncie, na tym portfelu dodatkowe doświadczenie, experience i mam level pierwszy na tym koncie. Wy też będziecie mieć po zrobieniu pierwszej kwestii level pierwszy. I teraz sobie wracamy na główną misję. Pierwszą część mamy zrobioną. Jak sobie wejdziecie na główną stronę, na Bounties i tutaj Decision Adventure. I teraz pierwszą, jak widzicie, mamy completed. I teraz przechodzimy do drugiej. Jak widzicie, tutaj mamy jedynie dwa zadania do wykonania. Pierwszą jest kupno tokena GLP za Ethereum na GMX Arbitrum, czyli na giełdzie GMX. Dajemy sobie start. Przenosi nas bezpośrednio od razu do kupna właśnie tokena GLP. Jak możecie zauważyć, automatycznie jesteśmy już na trade'zie i sobie kupujemy za jaką chcecie tylko kwotę. Możecie sobie tutaj wpisać, załóżmy 0,05, czy możecie nawet za Ethereum kupić. Po prostu chodzi o to, żeby zrobić tego trade'a. Ja tu akurat nie mam dość dużo środków, tak więc po prostu jakąkolwiek tam kwotę możecie sobie dać, na przykład 0,08, buy GLP. Potwierdzacie to na MetaMasku oczywiście. Za każdym razem tutaj te potwierdzenia są, żeby zaznaczyć tą obecność, to jest normalne. Potwierdzenie. I teraz, jak możecie zauważyć, tutaj po prawej stronie na dole balans się zmienia na 12. Kupiłem 12 sztuk tego coina.
I teraz tak, jeżeli chcecie z powrotem zamienić go na Ethereum, to tutaj dajecie sell GLP, tylko nie możecie tego zrobić od razu, ponieważ jest tutaj taka blokada, że po kupnie tego tokena GLP trzeba będzie go trzymać minimum 15 minut na tym portfelu i po tych 15 minutach normalnie możecie go sprzedać znowu na Ethereum i nie ma żadnego problemu. Tak więc żebyście to mieli na uwadze. Wracamy sobie tutaj. Po zrobieniu tego trade'a klikamy Verify. Jak widzicie, zaliczone. I teraz mam Buy Magic on SushiSwap, czyli musimy kupić token Magic na SushiSwap. Dajemy sobie start. Przenosi nas automatycznie na stronę SushiSwap i automatycznie na token Magic. I kupujemy sobie jakąkolwiek ilość tego tokena Magic. Dajemy swap, confirm i dajemy potwierdź. Ok, po tym jak transakcja się powiodła, możecie oczywiście sobie tego tokena Magic z powrotem go sprzedać na Ethereum, czyli zamienić z powrotem na Ethereum. Ale tutaj dajemy Verify po dokonaniu transakcji i mamy dwie fajeczki zrobione elegancko. I co teraz robimy? Oczywiście dajemy znowu tutaj Complete. I oczywiście za to zadanie znowu otrzymaliśmy doświadczenie. Wracamy teraz na stronę główną, klikając Layer 3 po lewej stronie i przechodzimy sobie niżej znowu do Decision Adventure. I teraz sprawa jest następująca. Kolejne zadanie, kolejne aktywności będą możliwe do zrobienia za 24 godziny od zrobienia tej drugiej aktywności, tej drugiej misji jakby, prawda? Tak więc jest to bardzo ważne, aby po prostu po 24 godzinach przejść sobie tutaj i zrobić. Te aktywności są bardzo proste, jak zresztą mogliście zauważyć. Ja oczywiście mogę nagrać na kolejne aktywności też wideo, jeżeli tylko będziecie chcieli. Jeżeli nie, dajcie znać po prostu w komentarzu, a ja mogę takie wideo z kolejną aktywnością tutaj nagrać, jak to zrobić, ale jest to banalnie proste i jest jakby przy każdej aktywności jest też opcja start, kliknięcie opcji start, więc Przenosi Was od razu na tą daną aktywność i po prostu później dajecie też verify. To samo się tyczy z tą kolejną aktywnością, gdzie też trzeba będzie poczekać po zrobieniu tej trzeciej na tą czwartą 24 godziny. Dajcie znać, czy chcecie, mogę nagrać też kolejne aktywności i jak to zrobicie sobie, poczekacie, zrobicie sobie na bieżąco, będziecie sobie robić, to po prostu otrzymacie tutaj ten Arbitrum Adventure, zrobicie tego questa, no i będziecie mieć zaliczoną taką aktywność, która być może potencjalnie da nam jakiś wpływ na potencjalnego, jeżeli on w ogóle będzie, airdropa, zobaczymy. Myślę, że warto takie coś sobie robić po prostu, aby gdzieś tam potencjalnie później mieć z tego jakieś korzyści. Tak więc nawet fajna też zabawa, fajny też adventure, <laughs> przygoda taki sobie porobić sobie takie aktywności, czegoś się też nauczyć, dowiedzieć, poczytać sobie to troszeczkę zawsze można i tak dalej, i tak dalej. Jest wiele pozytywów tego tutaj robienia. Dobrze, dajcie znać w komentarzach, czy zrobiliście sobie ten adventure, zrobiliście sobie tę misję, linki w opisie wszystkie, tak więc słyszymy się w następnym materiale wideo. Pozdrawiam, cześć.